Dzień dobry. Moja drzemka dwugodzinna zmieniła się w 6-7-godzinny sen. Co w sumie dobrze, bo jestem wyspany cały dzień, teraz sobie mogę jechać na spokojnie. Że idę skorzystać z toalety. I dzisiaj są piękne widoki. Naprawdę piękne. Więc zaraz ruszamy. Bo kupa kilometrów została. Słuchajcie, jeszcze wam coś pokażę, bo zostawił mnie gościu. Bo gość, albo ludzie, goście, nie wiem. A tu odjeżdża mi osobówka, także zaraz sobie wyjadę. Patrzcie, co za mną stoi. Taki tam Fordzik. Z taką tam przyczepą. Nie ma to tamto. Jest kawał bydła. Takim czymś podróżować. To jest dopiero, kurde. Ale nic, nie rozgaduję się. Plan jest taki, że ponieważ weekend się nie udało, to dzisiaj spróbuję jakąś pralkę namierzyć we Francji. I fajnie by było jeszcze się oprać. Wiem, że to będzie kosztowało 1,5 godziny mojego snu, ale muszę wyprać ciuchy, więc no niestety, życie. Tymczasem odpalam auto i trzeba frunąć. Bardzo fajnie, bo jest temperatura na zewnątrz taka, jaką muszę mieć na pace, więc tam co jakiś czas, to 2 godziny sobie tylko sprawdzałem temperaturę i się trzymała. Także nie miałem problemu, nie musiałem auta zrobić odpalonego też, co na plus. Dobra, bo marudzę. Jedziemy. Na tej autostradzie na Brennero to wieczny remont. Ja jestem ciekaw, kiedy oni tutaj skończą to w końcu i będzie spokój. W tamtym roku remontowali. 2 lata temu remontowali. W tym roku remontują. Po prostu obłęd jakiś. Istny obłęd.
Und in Wien auf der Tangente Richtung Kagran zwischen
Niektórzy z was, którzy jeżdżą albo byli tutaj, na pewno kojarzą tego Shella. A ja to nie ze względu na Shella. Kolega ma taką tradycję, że zawsze tu staje na cheeseburgery. Ja mam taką tradycję, że bardzo często staję tu na szejki, bo mają duże. Wow. Dorobili się kiosków. Kiedyś nie było. Niestety zapomniałem o jednym bardzo ważnym fakcie. Jest rano i nie ma szejków. Zadowolę się muffinem z jajkiem i bekonem, no trudno. Jak już wszedłem. Lipa niesamowita. Zawsze się zapominam rano, zawsze. A niestety często gęsto się tu przejeżdża rano. A i jak zawsze nie zdążyłem. Taki tam poranny widok na Innsbruck z góry. Zaraz będzie widać. Kochani, jedna przymusowa przerwa nastała, ponieważ nie zauważyłem, że ten lek przeciwbólowy, który dostałem od Włochów, mi się skończył. Zaczął mnie już znowu ząb napierdzielać. Niestety. Ostatnio ma takie ciężkie dni. Dobrze, że niedługo wracam. Trzeba będzie dentystę odwiedzić. No miałem iść tym zębem teraz, zanim przed tym wyjazdem. I niestety nie dotarłem do dentysty i zemściło się to na mnie strasznie. A wiedziałem, że będzie nie tak. Byłem tego bardziej jak pewien. To co z tego, nic z tym nie zrobiłem. 850 km do Calais zostało. Ja jestem w okolicach Ulm, pod Ulm. Miałem okazję, że miałem market zaraz obok. Także stanąłem sobie, bo tu apteka była. Przy okazji kupiłem sobie owoca. No i teraz już bez większych przerw, chyba najbliższa w Luksemburgu na tankowaniu. Ewentualnie na jakieś WC, wiadomo, nie? No i teraz powstał problem. Pan chce tu skręcić i ja też chcę tam skręcić. Ale ja mam ładny skręt. A pani sobie jedzie środkiem ulicy i ma w dupie. Jakby nie mogła od razu przejść. Mach. Mach. Mech. Mech. Mech, mech.
Jadę sobie, jadę. Dotarłem pod Stuttgart. A pod Stuttgartem tradycyjnie jak to w Niemczech. Stau. No i tak toczę się 30 na godzinę w stronę Karlsruhe. Do Calais mi zostało 7,5 stówy, czyli no nie chcę tego komentować. Dzisiaj spałem 6,5 godziny, prawie 7 godzin. Więc odespałem sobie poprzednią noc tak trochę. Ta noc będzie trochę krótsza, podejrzewam. Nawet na pewno będzie trochę krótsza. Ale zapomniałem wam powiedzieć. W Lidlu promo było nam Rockstary, jaj! Arbuzowe były. Wszystkie moje ulubione. 85 eurocentów za sztukę. Że cena zachwycająca. Trochę szkoda, że kaucja niestety, no bo to Niemcy. Przeżyję, będę zbieraczem butelek. Trudno się mówi. No także tak wygląda. Dzisiaj większość relacji będzie z auta, bo tak jak powiedziałem, wysiadał będę już teraz tylko na siku i na tankowanie. W dwóch miejscach jeszcze, bo przed Anglią chcę się zatankować. W Werne prawdopodobnie. I to będzie wsio. Ewentualnie w Anglii się zobaczymy. Jak już będę wiedział, że zostały mi same kilometry bez pociągu. Gdzie na pociągu też może być kocioł, bo ostatnio na przykład jechałem na Dublin. 4 godziny na pociągu odstałem. Zresztą widzieliście to, także co dużo będę mówił. Dobra, toczymy się dalej. Nie zdążyłem się dobrze rozpędzić. Parę kilometrów za Karlsruhe, co? Stau. Po prostu ten kraj ształem stoi. To jest niebywałe. <laughs> Brak mi słów na te Niemcy, naprawdę. Nie lubię jeździć po tym kraju jak cholera. Zwłaszcza w wakacje. Okres wakacyjny to jest Armagedon. Słuchajcie, dzisiejszy dzień będzie nudny strasznie. Nie chcę mi się na tej szyby myć. Tak jak widać, parking. Jest to ostatni parking w Niemczech. Za chwilę będę w Luksemburgu. Zostało mi do Calais... Muszę sobie tu sprawdzić. 450 mi do Calais zostało i tam 550, czyli 1000 jeszcze dzisiaj. Jest 17. Jest takie 12 godzin jazdy. Piąta, no na piątą, szóstą rano będę jednak. Myślałem, że mi szybciej zejdzie, ale się tak troszkę nie spieszę.
Trzeba tempo trochę zwiększyć. 90 na godzinę niecałe to jest trochę za wolno. No nic, Anglia będzie nocą, także będzie spokój. Ale nie wiem, czy będzie widać. Zobaczcie jak no, tak wam pokażę, bo ta kamera no, zobaczcie, jak chmury zapindalają. Normalnie mi się nieźle wiać. Naleję sobie jeszcze coli do kubka po soku z McDonalda. No i jedziemy dalej. Słuchajcie, właśnie stoję w korku w Luksemburgu. Chciałem wam coś pokazać. Ja widziałem te osłonki na kulkę od haka różne. Z piłek tenisowych, ze wszystkiego. Ale widzieliście kiedyś taką? To jest dopiero osłonka. Oryginalna jak ta lala, nie? No zgniótł mnie gościu. Jakiś wypadek pewnie. Dźwigi, straże. Nie wesoło. O, słuchajcie, tutaj się chyba jakaś grubsza sprawa wydarzyła. No dwa pasy zamknięte, kupa policji. Oczywiście na wiadukcie kupa gapiów. No i wszystko jasne, położył się pan zestawem tutaj. Ciekawe, jaka była przyczyna tego wypadku. Czy wystrzał z opony, bo to tak wyglądało albo jakby skręcił gwałtownie, więc prawdopodobnie wystrzał, bo ślady opon były na asfalcie takie, jakby gwałtownie bardzo skręcił i go położyło, więc pewnie strzeliła mu prawa opona i ściągło mu ciągnik na prawo. No i tak się skończyła sytuacja. Tam jeszcze jakaś osobówka była na lawecie, więc myślę, że albo to było z winy osobówki, albo z winy opony, a osobówka ucierpiała rykoszetem. No ale nic. Pora się tankować zaraz, także kierunek stacja. O, tu takie dzwony w Belgii po deszczu. Strasznie się tam kurna poobijali. Stał gościu w kamizelce na poboczu i zamiast wziąć drugą kamizelkę i kamizelką machać, żeby było widać, to on rękoma macha, żeby zjeżdżać na lewy pas.
Masakra. Dobrze, że nie ma dużego ruchu, bo tam by był karambol jak ta lala, nie? No ale dobrze chociaż, że stał na deszczu i machał i ostrzegał tych ludzi, że coś tam jest, bo na środkowym pasie stało scenik bodajże, no nieważne, auto osobowe, trzaśnięte, tak jak widzieliście, i tam na prawym pasie chyba ze 3 po długości, więc grubo. Taka pogoda, ja mam do Calais 230, więc pora podróż kontynuować. Nie wiem, czy będziecie jeszcze coś widzieć, ale tutaj kolejna sytuacja była tego typu. Ja nie wiem, czy zawsze jak spadnie niespodziewany deszcz po słońcu, jak jest, chociaż nie było bardzo ciepło upalnie, więc to nie jest aż tak mocny efekt. A no nie wiem, dawno w Polsce nie jeździłem tak non-stop, ale zauważyłem, że na zachodzie jak spadnie deszcz, to na tych autostradach zawsze ktoś się rozpieprzy. To jest jakiś obłęd. Pada deszcz, karambol, ształ. Tutaj to karetki nawet były. Ale widok jest po prostu przezajebisty. To jest nie do opisania. To jest po prostu nie do opisania, jaki jest widok. Akurat tutaj tego nie będzie dobrze widać niestety.
Come on, come on. And my wife, she doesn't see the change in me. Oh, you better.
Odmelduję się wam, kochani. Jestem w Verne na stacji, jeszcze w Belgii. I tak sobie wyszedłem w krótkim rękawku, ale jest tak rzeźko. Jest tak rzeźko, że to jest masakra. Zatankowałem AdBlue, póki pamiętam. Teraz już nie zapominam. Zawsze patrzę, zanim zajadę na stację. 70, ile tam jest przebiegu? No, także kończąc mój wywód, teraz już nie zapominam o AdBlue. Już ładnie, grzecznie pamiętam. W ogóle myślę, że no, mogłem to zrobić. No cóż, życie.